Manchester to silny ośrodek przemysłowy położony w północno-zachodniej Anglii, liczący ponad 500 000 mieszkańców. W mieście żyje kilkanaście tysięcy Polaków. Ma tam również siedzibę polski konsulat. Od końca poprzedniego roku na polonijnej mapie pojawił się nowy polski ośrodek o nazwie Wilno Manchester.
W Wielkiej Brytanii mieszkam od 2004 roku. Panią Ewę Szegidewicz poznałem w Manchesterze. Nasza wspólna miłość do ojczyzny oraz fascynacja historią spowodowała, że zaczęliśmy współpracować. Przez ostatnie lata wykonaliśmy wiele akcji patriotycznych, eventów historycznych, spotkań z publicystami, zbiórki żywności dla polskich weteranów na Kresach i w ojczyźnie. Przez wiele lat pani Ewa Szegidewicz poszukiwała odpowiedniego miejsca, które mogłaby przekazać dla Polonii w Manchesterze.
Już mi raz zabrali Wilno, już mi raz zabrali Lwów, ale serca mi nie wyrwą moich dwóch najmilszych słów.
Dlaczego Wilno? Dlatego, że większość starszej Polonii w Manchesterze pochodziła z dawnych Kresów. Jest to hołd dla nich. Jest to hołd dla tych ludzi, którzy zapoczątkowali polską społeczność w Manchesterze. Tutaj też urodziła się pani Ewa Szegidewicz. Pomimo tego, że nie posiada polskiego paszportu, to jej miłość do Polski przewyższa ten paszport. Ten budynek został nam podarowany przez diecezję Salford. I tutaj właśnie na dzielnicy Eccles, najbardziej zamieszkana przez Polaków, powstał nasz polski ośrodek. Polish Centre Wilno jest finansowane z oszczędności życia pani Ewy Szegidewicz, a także z datków naszych wolontariuszy. Nasz ośrodek powstał dzięki pracy ludzi, którzy przyszli i poświęcili nam swój czas za darmo. Pomagali nam malować ściany, budować bar, budować scenę, odnawiać ten stary, zniszczony budynek. Na barze naszego ośrodka możecie zobaczyć panoramę Wilna, namalowaną przez znaną i szanowaną polską artystkę w Manchesterze, panią Milenę Raczkowską. Na ścianach możecie zobaczyć podobizny naszych bohaterów: generała Sikorskiego, generała Andersa, marszałka Józefa Piłsudskiego, generała Maczka, Danuty Sędzikównej Inka, a nawet kaprala Wojtka. W ogrodzie naszego ośrodka możecie zobaczyć Dom Pamięci, który ma upamiętniać 80. rocznicę masowej deportacji Polaków na Syberię. Jest to drzewo podarowane nam przez wielkiego przyjaciela Polaków w Manchesterze, pana Normana, prezesa fundacji Life for Life Memorial Forest. Jeden z celów tego ośrodka. Chcemy pokazywać naszą historię, chcemy ją pokazywać dla miejscowych Polaków, dla miejscowych Brytyjczyków. Niestety konsulat w Manchesterze, mimo wielu zaproszeń, czy na otwarcie, czy na różne obchody, nigdy nie przyszedł nas odwiedzić. Gdyby nie Polonia w Manchesterze, nasz ośrodek nigdy by nie powstał. To jest miejsce stworzone właśnie dla nich.
Panie Karolu i Pani Ewo, w wasze ręce powieście to tutaj, żeby był przypomnieniem, symbolem Tego, co dla nas jest najdroższe i szczęść Wam Boże.
To jest namiastka naszej ojczyzny, to jest nasz dom, to jest polski skrawek w Manchesterze. Coś, czego nam nikt nie zabierze.